Kościół Bożej Mocy, Tarczyński Adam, Gdańsk. Słuchajcie, zanim będziemy uwielbiali Boga, ja chcę was zachęcić historią Gedeona. Na pewno znacie tą historię. Tak mi się dzisiaj rano otworzyła i znowu mnie zainspirowała. Gedeon, on był ciekawą osobą. Bóg wybrał go na sędziego, na króla nad Izraelem, tak? On został wybrany, tylko że on w ogóle nie był na to przygotowany. Wiecie, że to był okres, kiedy na Izrael przyszedł potężny nacisk. Przyszło bardzo dużo ataków obcych ludów, Midiańczyków, Amalekitów i oni najeżdżali, łupili, okradali, niszczyli i tak było już przez dłuższy czas. I Gedeon pewnego razu spotyka się z aniołem. Przysiada się do niego anioł pański. Jest zaznaczony, że to był anioł pański, tak? Ci aniołowie są z innej hierarchii. Oni w ogóle wierzę, że są blisko oblicza pańskiego, bo zobaczycie, zaraz wam zwrócę uwagę na jeden fragment, mają też specjalne właściwości i możliwości od Boga, od Pana, przy którym są. I on, gdy ujrzał anioła, ten anioł przywitał Gedeona, to jest 6 rozdział Księgi Sędziów, możecie ze mną śledzić, 13 werset, 12. Wcześniej ukazał się mu anioł pański i rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. A on wcale taki waleczny nie był. Wiecie, że on akurat chował zapasy na czas najazdu. Był mądry, tak? Był bystry, kupował w Biedronce właśnie ryż, makaron i papier toaletowy, tak? I był w takim miejscu jak dzisiaj cała Polska, większość ludzi. Czyli był mądry, miał mądrość, tak? A anioł go wita w taki sposób: Pan z tobą, mężu waleczny. I on jest bardzo też, widzę, grzeczny, on jest taki pokorny. Mówi: za pozwoleniem, Panie mój, jeżeli Pan jest z nami, to dlaczego spotkało nas to wszystko? Gdzież są wszystkie Jego cuda, o których opowiadali nam nasi ojcowie, mówiąc, czy nie Pan wywiódł nas z Egiptu, teraz zaś porzucił nas i wyda w rękę Midiańczyków. Czyli mu też się pojawiają w głowie różne pytania, tak? On chciałby widzieć inną sytuację, ale znalazł się w całkiem innej, niekorzystnej sytuacji. I Pan zwrócił się do niego i rzekł: idź w tej mocy twojej i wybaw Izraela z ręki Midiańczyków, przecież to ja cię wysyłam. A on rzekł do niego znowu: za pozwoleniem, Panie mój. Jest rozmowa z tym aniołem, tak? Akurat Gedeon był w takim przyłożeniu, że mógł podyskutować. Wiemy dobrze, że anioł pański, jak zwiastował Marii, czy tam mówił Zachariaszowi o tym, że Jan będzie prorokiem, to oni nie dyskutowali, oni tylko słuchali, tak? Poselstwa, które anioł przynosił. Tutaj Gedeon za pozwoleniem, tak? Panie mój, czym wybawię Izraela? Oto mój ród jest najbiedniejszy, tak? Wśród Manesytów, a ja sam jestem zaś najmłodszy w domu mojego ojca.
I Pan rzekł do niego, ponieważ ja będę z tobą, pobijesz ich, jak jednego męża. I odpowiedział mu Gedeon, jeżeli znalazłem łaskę w twoich oczach, to daj mi jakiś znak, że to ty rozmawiasz ze mną. Bo myślę, że on też do końca nie był świadom, tak? Zastanawiał się, czy to jest faktycznie anioł pański. I mówi do niego, nie odchodź stąd, aż przyniosę ofiarę. I tutaj jest właśnie ciekawa rzecz. On przyrządza ofiary, tak, kozie placki z efy mąki, mięso do kosza, wlał polewkę do garnka i przyniósł to do anioła i położył przed nim. I tu jest właśnie pokazane, że ten anioł mógł zrobić coś innego, bo to był anioł Boży, anioł pański, tak? Rzekł do niego, weź mięso, połóż na skalę, polewkę wylej i uczynił tak. I słuchaj tego uważnie, 21 werset. Wtedy anioł pański wyciągnął laskę, którą trzymał w ręce i dotknął jej końcem mięsa i placków, a wtem buchnął ogień ze skały. Tak? Czyli miał ponadprzyrodzone możliwości ten anioł, gdyż ta ofiara natychmiast została przyjęta przez Boga, tak? Ale anioł pański zniknął też z jego oczu. I wtedy on się zastanawiał nad tym, ach Panie Boże mój, przecież to anioła pańskiego oglądałem twarzą w twarz. I tutaj jest bardzo ważne dwa zdania. Lecz Pan rzekł do niego, czyli on już zaczyna wyraźnie słyszeć głos Pana. Pokój z tobą, nie bój się, nie umrzesz. Słyszysz? To mój Słowo Boże. Pokój z tobą, nie bój się, nie umrzesz. Dzisiaj potrzebujemy to słyszeć, tak? Dzisiaj w okolicznościach tych niesprzyjających warunków, które się dzieją, my musimy mieć pokój Boży i musimy mieć zapewnienie tego, że nie umrzemy. Amen? Nie bójcie się tego, co nastaje. I zbudował tam Gedeon ołtarz Panu i nazwał go Pan jest pokojem. Widzisz, od razu z przemożnej myśli o tym, żeby narobić zapasy, poupychać gdzieś tam po kątach na czas trudny, zrozumiał, że Pan jest jego ostoją, Pan jest jego pokojem i dostał też zapewnienie tego, że nie umrze. I on od razu zaczął fajne rzeczy robić, to sobie przeczytasz w domu, tak? Zobaczysz, jak zburzył ołtarz obcym bóstwom i tutaj jest napisane w 34 wersecie, gdy Midiańczycy, Amalekici przeprawili się i rozłożyli swój obóz w dolinie Jezreel, Gedeona ogarnął duch pański. Gedeona ogarnął duch pański i on od razu skrzyknął wszystkich dęciem w trąbę. I wszyscy byli gotowi do tego, żeby odeprzeć nieprzyjacielski atak. Dzisiaj na świat przyszedł atak. Na Kościół też przyszedł atak.
Diabeł próbuje wszystkich sposobów, żeby to pokolenie dzisiejsze nie weszło w to, co jest nam przeznaczone. My wchodzimy w bardzo bliski czas, gdy Bóg zaczyna przychodzić z coraz większą chwałą. Wiem, że tu niektórzy z was mają już prorocze wejrzenia, dostajecie sny, wizje, tak? I ja wierzę w jedno, w obietnicę ze Słowa Bożego. Jezus powiedział tak, że bramy piekła nie przemogą Kościoła żywego Boga. Kto w to wierzy? Podnieście rękę w górę. Jeśli nie wierzycie, to wierzę, że dzisiaj w to uwierzycie, jeśli ktoś z was jeszcze ma wątpliwości. Bramy piekła nie przemogą Kościoła żywego Boga. Zaznaczam, Kościoła żywego Boga. Tak? I my musimy jak nigdy dotąd szukać pokoju Bożego w naszych sercach. Tak? Musimy mieć zapewnienie, że nie umrzemy. I musimy dawać się napełniać Duchem Pańskim. Amen? Dlatego dzisiaj, gdy będziemy uwielbiali Boga, otwórz swoje naczynie na świeżą oliwę, na świeże działanie Ducha Świętego. Kto był w piątek na modlitwie? Podnieście ręce. Dostaliście dobre rzeczy w piątek? Pokój Boży? Halleluja. Widzicie? Kościół jest po to, żeby się spotykać, żeby się gromadzić, żeby się wspólnie modlić, a nie żeby uciekać od tego, co przychodzi na świat. To jest dopiero początek. Jezus powiedział, to jest dopiero początek. Natomiast ja wierzę, że my musimy to przetrwać, musimy trwać w modlitwie. Dobrą zapowiedzią jest to, że proroctwa, które przychodzą w tym trudnym czasie, zaczynają się wypełniać. Widzimy już, że z Chin zaczyna ustępować pandemia, tak? Zgodnie z tym, co prorokował kilka tam miesięcy wcześniej prorok T.B. Joshua. On prorokował, tak? Wielu ludzi to wyszydziło, wyśmiało, a on mówił, że z Wuhan, z tego obszaru, gdzie to przyszło, będzie się to w bardzo szybkim czasie wycofywało. Wracają ratownicy, tak, do swoich miast, bo wiecie, że tam skoncentrowali wszystkie siły, żeby to przemóc. I to jest bardzo dobrze, tak? My jesteśmy też po to, żeby ludziom dawać nadzieję, a nie żeby ulegać wpływom tego świata i odpalać rano telewizor i liczyć, ile ofiar jest kolejnych. Ofiary będą codziennie, tak? Ofiary będą codziennie, bo więcej zabija rak, więcej zabija nienawiść ludzi, więcej zabijają wojny. I my też nie możemy nadawać rangi, bo taka nasza ludzka natura jest, że my czemuś nadajemy rangę. Ale to grypa śmiertelna, ale to rak śmiertelny. A ja mówię, a wiesz, jakie jest dzieło krzyża Jezusa na Golgocie 2000 lat temu? On przybił do krzyża wszelką chorobę, wszelką niemoc, wszelką grypę, tak? I jeśli ty jesteś w Nim, to jesteś w Nim ukryty. Amen?
Miejmy mądrość, tak, nie ulegajmy wpływom tego świata, natomiast napełniajmy się Świętym Duchem, napełniajmy się Jego odwagą, bądźmy mężni, bądźmy odważni, miejmy pokój w sercu. I tym chcę was zachęcić, żebyśmy mieli kolejny dobry tydzień w tym trudnym czasie, który jest dla świata. Szukajmy Boga, trwajmy w Jego obietnicach, trwajmy w Jego słowie, a wszystko nam się będzie dobrze działo. Amen. Powstańmy, kochani.